Opady śniegu. Ziemia biała. Zaczyna się już ziemia biała robić. Chyba coś napada, bo się śnieg kładzie. Kurde, topnieje w sekundę. Ptaszki śpiewają, a tu śnieg pada. Wszystko topnieje, bo niestety jest na dworze aktualnie dwa stopnie, ale śnieg się kładzie na ziemię. Jak ładnie śnieg pruszy, to się coś, to się nie dziwić, że się kładzie, bo ładnie pruszy, to się nie topnieje. Tylko można powiedzieć, że takie, to można powiedzieć, że to jest taki śnieg kulkowy. Śnieg coraz mocniej. To można powiedzieć, że to chyba krupa śnieżna. Można powiedzieć, że to jest, bo jak widzicie, to są jakieś... To są kulki śnieżne, to chyba krupa śnieżna, a nie śnieg. To są kulki śnieżne, to na pewno nie jest grad, bo jest... To krupa śnieżna. Można powiedzieć, że wczoraj byłem w szkole i, i grad padał. Taki też malutki, ale to już na pewno nie jest grad, to już jest śnieg. A nawet zapowiadało u nas śnieg, to co się nie dziwić.
Tam się biało robi. Jak widzicie, tam się biało już na grabówce zrobiło. Zrobiło się. Hmm. A jak ładnie daszek. W kulkach śnieżnych. To jest krupa śnieżna, o kulki. No jak ładnie już śnieg napadał na daszek ładnie. Dwa i pół stopnia. Ładnie się śnieg sadzi na dach. Tam sąsiady mają z innej konstrukcji zrobione, to tam po prostu na to i tam się śnieg kładzie i nie topnieje, bo oni mają inną konstrukcję. Ała. Śnieg się kładzie. O, jak sypie ładnie. Oj, chory jestem, a ja na dwór wychodzę. Ale no co mam zrobić? No, film trzeba nagrać. No, jak ładnie pada, teraz mocniej. No, ale u nas dach mokry, nic nie napadało. Bo mamy inną konstrukcję, tam to jest ten pachelki, to tam napada, ale u sąsiadów też się kładzie śnieg, on ma taki sam dach jak my, ale nie, oni mają inną konstrukcję i tam na to im y, śnieg się kładzie i nie topnieje. No, jak ładnie. Jak ładnie. Się ładnie bielutko robi. Ale i tak nic z tego nie będzie, bo ogląda, patrzyłem dzisiaj pogoda na dzisiejszy dzień, to wiedziałem, że będę coś dzisiaj nagrywać, bo, bo dlatego, że pisało, że rano będzie śnieg, a, a później w południe ma deszcz padać, słuchajcie, to nic, nic z tego nie będzie, bo teraz śnieg sobie tak ładnie popadał, bo tak nadeszły te ciemne chmury śnieżne, nadeszły, to sobie śnieg będzie padać, ale tak będzie padać do południa, no to w sumie może trochę napadać, ale, ale to i tak nic z tego nie będzie, bo przyjdzie deszcz i wszystko pójdzie. I wszystko weźmie, wszystko potopnieje i od razu zniknie. Hmm. Poczekajcie. Ała! Boli. To mnie. O. Już się śnieg kładzie na gałązki, bo jest na plusie. To śnieg mokry. Be cool.
Jaki ładny ptak. Płatki śniegu ładne. No teraz to się rozszalało. Biker! No przez psa bym ten łamał sobie nogę. To bym wtedy już bym nie nagrywał filmów. Musiał zrezygnować. Patrzcie, jak ładnie. O Boże. Rozsypało się. Chyba. A może jednak, może dzisiaj jednak, może tego deszczu nie będzie. Może będzie jednak sypać. Patrzcie już, ile śniegu leży. Się rozsypało. A patrzcie. Idą chmury ciemne, zobaczcie, widzicie? Chmury ciemne idą. I będzie sypać. I będzie sypać. I chyba będzie sypać, no nie wiem, bo chyba będzie jednak ten deszcz, ale słuchajcie. Ale może tak być, słuchajcie, że jednak będzie chyba padać cały dzień i może w, może w końcu zima przyjdzie, ale wątpię, bo pokazywały deszcz. Ale słuchajcie, fronty atmosferyczne też mogą się zmienić i będzie padać może cały dzień. Zobaczę. O dwunastej, znaczy nie o dwunastej, o czternastej coś około dam wam znać, co się dzieje akurat. Co się będzie działo, ale na razie śnieg pada, ale ładnie już się robi. Patrzcie, już biał, bielutko już. Patrzcie, jak śnieg spada z dachu. O Boże, jak, patrzcie, jak, jaka krupa. Krupa śnieżna cały czas pada, ale teraz to ona ładnie sypie. I to jest cały czas krupa. Słyszycie ten szum? Posłuchajcie sobie. Słyszycie ten szum? To tak sypie, jakby to był deszcz zamiast śniegu. Matko Boska. O Boże, jaki, jaki ja mam szalik. Jestem w śniegu. Kurde, założę sobie kaptur na głowę. Ja czapki nie wziąłem. O, śnieg się już kładzie na gałązki. O kurde, samochód idzie, teraz będę się pytać. Hmm. Patrzcie, jak ładnie. Zobaczcie. Jak ładniutko, bielutko się zrobiło. Sypie śnieg. Nawet krupa jest to.
O, ręce mi zaczynają trochę marznąć. Kurde, jak zacznę marznąć, jak mi ręce zaczną też bardziej marznąć, to muszę iść do domu, bo ja jest, jestem chory, mam gorączkę i żebym się jeszcze nie doprawił jeszcze bardziej. Na dworze. W ogóle się zastanawiam, czemu śnieg się, słuchajcie, kładzie. To jest pytanie, bo na dworze jest dwa i pół stopnia i to jest wysoka już temperatura. Może dlatego, że ta krupa jest. Ale sypie. Ja nie wierzę, biało się robi. Ja nie wierzę. Patrzcie, jak bielutko. Wow. Ale naprawdę, bielutko już. Już jest po prostu tak bielusieńko się robi. O, ja mam dziesięć minut już nagrywania. Ja nie wierzę, będę... Długo będzie się film przesuwać, ale niestety... O, samochód zamknięty, ale... Zobaczcie. Chciałam wam środka nagrać, jak to wygląda. O, już. Jeszcze, słuchajcie, jeszcze trochę więcej tego śniegu. Słuchajcie, jak będzie padać do południa ten śnieg, to mi się wydaje, że będzie już biało się tu zrobi. Tutaj to tak średnio, tutaj bardzo topnieje ten śnieg. Ale tutaj już, ale i tak jest biało. Tutaj właśnie, przy tej bardzo trawie zielonej, tutaj się nie kładzie i topnieje. A, ale tutaj jeszcze już się kładzie. Ja nie wierzę, ale się rozsypało. Nienormalne to jest. Ja nie wierzę, ale sypie. Ja nie wierzę, ale się rozsypało. I co? O, patrzcie, jak dach się biały zrobi. Dach się białe robią, ale nie na wszystkich. Akurat na moi to nie będzie biało. A kurde? O kurde, kładzie się! Bo sypie mocno, to się nie dziwić, ale tylko jak przestanie padać, to wszystko tam na tym moim dachu stopnieje, ale tu nie jest taka możliwość, żeby stopniało. Śnieg może pozostać. A słuchajcie, to może być śnieg już gospodarczy, bo był już ten, pierwszy śnieg się nazywał ten, nie wiem już jak, ale pierwszy śnieg był bardzo słaby, czyli to tak zawsze jest. Drugi śnieg był komorniczy, a ten może być gospodarczy. O cholera, patrzcie, patrzcie, śnieżki. Ja nie wierzę. O, słabiej już troszkę pada, ale sypie jeszcze. Ja nie wierzę. Się pogoda Ale rano było pochmurno i ciemno się, słuchajcie, robiło, to już wiedziałam, że będzie śnieg padać. Bo mówię sobie tak, jakieś z zachodu chmury jakieś śnieżne idą, to już wiedziałam, słuchajcie, że będzie śnieg padać, ale nie spodziewałem się, że już się, że akurat, no nie wiem, w trzy minuty się biało. Nie, nie spodziewałem się tego, że w trzy minuty biało się zrobi. Już troszkę słabiej, ale pada cały czas. Teraz to jest... Czekajcie. Teraz to normalny śnieg pada. Tylko taki mały, ale... Ja nie wierzę. Że to się biało zrobiło na maksa już. To już oszalała ta pogoda. Ale jeszcze jest zima, słuchajcie. Jeszcze jest zima, bo to jest dopiero luty. A w lutym to jeszcze zima jest. No więc słuchajcie, jeszcze zima może dać o sobie znać. Może da jeszcze o sobie znać, słuchajcie, zima, bo to wszystko tak możliwe, że zimy nie ma, zimy nie ma, a, a nagle zima da, da o sobie znać. Kurde. Wow. Jak biało. Na początku krupa padała, biało się dopiero... Patrzcie tutaj. Ja nie wierzę. Ja nie wierzę. Dobra, tam dojdę do zakrętu i zakończę film, bo słuchajcie, mar- zaczynam marznąć, a ja jestem chory i nie chcę, żebym się jeszcze doprawił, słuchajcie, bo nie będę już wtedy wcale nie będę mógł wychodzić na dwór. O, tutaj słuch, ja nie wierzę. Biało się zrobiło i to na maksa. Patrzcie, no po prostu biało. Bielusieńko jest. Dobra, kończę.